Ach, dziękuję. O, jakie dobre, o. No dziękuję. Oj, gierka, gierka, no. Czy ty mnie chcesz przeprosić za te wszystkie złe momenty? <laughs> A ja specjalnie plecaka nie brałem. Ja specjalnie plecaka nie brałem, bo ja myślałem, dobra, że ja zginę na tych lamach, nie? Ja specjalnie plec... O, widzę sam co to... Złotego coś! Złotego coś! Mama. Klikaj to. Tylko problem jest taki, że tamtego nie wezmę. Hmm. Hmm. Następnym razem muszę zabrać trochę więcej tego giru. Znaczy plecaka przynajmniej. No, wywal to. O? Daj to. O, o. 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 Wywal to. O. O, tak. Odpal boty. Żebym zginął? Cześć, siemanko R R, w ogóle witam cię na kanale. O tak. Mało kasy, a po tym rajdzie następnym to na pewno mi zostanie już nic kasy. Także...
To było tutaj czy u góry? To było tutaj. Miau. Miau. Ła. Dawaj mi swoje luty. O Jezu, panie. Pan to był jeden z takich lepszych na, spotkanych na tej rajdzie, widzę. Panie, ale to pan ma luty. Mm, dobry luty gaming. <laughs> Drugi poziom pancerza. No panie bocie, dawaj. Wychyl się, po tyłku dostajesz. Wreszcie się koleś wychylił. No wreszcie się wychylił, dostał one-tapa w głowę i do zobaczenia. No i tyle musiałem na ciebie czekać, graczu, żeby ci one-tapa sprzedać. Mm. Go zmarnowałem, kosztuje więcej niż jego gear. <laughs> Warto. Ech. Ech. No nie da się wyskoczyć tam. Muszę tędy wyjść. Hmm? Eee, dostałem głowę! Ha, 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 ha. Uuu. Uuu. No. Okej.
Dobrze, że wprowadzili te zacięcia broni. Dobrze. Co to był za dźwięk? O! Czy, czy wy to słyszeliście ten dźwięk, co się zbagował? Tutaj ktoś jest. Ojejku. To był pan na czterdziestym pierwszym poziomie z jakimś Mosinem po bocie. Ojejku. A ja myślałem, że to jakiś, nie wiem, pan Grubasek albo co. Ale w sumie... W sumie jakby nie patrzeć, da mi... Da mi nowy pancerz. Swój pancerz zawsze będę mógł wziąć i wywalić. No, do czegoś się przydał, nie? Do czegoś się tutaj przydał, przynajmniej. Przynajmniej do tego, żeby miał nowy pancerz. I granat, i picie. Okej. Okay. S K S-ik na B P K dał luty teraz. Kowicek, witam. Siemanko Gigi, cześć, cześć. Siemanko Gigi, siemanko Wicek, witam was. Wiem, Wicek, o co chodzi. Można, można się leczyć i przeładowywać broń jednocześnie. No i mamy kolesia.
Czy koleś był, nie? Kolesia już za bardzo nie ma. Wezmę, wezmę, wezmę na razie. Okej. Jakie miałeś ammo w tym S K S-ie? B P ki, bardzo fajnie. Dobry, ja jestem kasjer z Biedronki. Polecam. Yy... Nic, bo wszystko wyprzedane. <laughs> To był chyba Graskaw. Ta, to był Graskaw. No niestety, panie, źle trafiłeś. Nie do tego sklepu. <laughs> E, dzięki, dzięki, to mi się przyda. No się koleś musiał trochę zdziwić, że nagle za kasą się pojawił kasjer i go skasował od razu. <laughs> Jednego gracza chyba widziałem. O ile się nie mylę, to widziałem jednego gracza na, na tym, na budowie. Nie, no wiesz, czasem się zdarza po prostu, że wejdziesz do gry i akurat cię, cię wlosuje, nawet jeżeli ktoś nie z tym snajpuje, nie, nie z tym snajpuje, ale po prostu sobie wejdzie do gry, no to czasem się zdarza, nie? Ile razy ja już swoich widzów tak zabiłem, że biegnę, biegnę, zabijam ludzi, a potem mi przychodzą na live'a, olo, olo, zabiłeś mnie teraz, olo, olo, olo. A nawet nie z tym snajpował, tylko po prostu dołączył sobie do gry i tak, tak się zrozło, tak się złożyło, że akurat e, znalazł się na tej samej grze, co ja się, co ja byłem, nie?
Ale się koleś musiał wkurzyć. W sumie nie chciałem, żeby tak to wyszło, żebym zabił tego z tyłu. Ja czekałem na tych ludzi, co się z przodu tam biją w tej mgle. Ale wyszło tak, że zabiłem kolesia, który z tyłu biegnął. No. Kill to kill, tak? Kill to kill. Teraz zobaczmy tylko, czy było warto. Co on ciekawego w ogóle tutaj miał. Ten koleś. Ojejku, ojejku, trzynasty poziom to był. Ojejku. No ale co, lepszy hełm mamy. Smoka sobie zabieramy. Oj, on się wylutował. No i koleżko, koleżko, no nie, trochę nie fajnie. Znaczy w sumie, no trochę, trochę miałeś niefarta, że w tym momencie akurat trzeba jest sobie tutaj tędy biegnąć, nie? Trochę, koleżko mój kolorowy, miałeś niefarta. Bo miałeś niezbyt duży poziom, więc pewnie biegłeś do wyjścia, żeby sobie to wszystko teraz zachować. Ale biegłeś akurat w miejsce, gdzie ja byłem. No i się skończyło twoje biegnięcie. Prosto do wyjścia biegnął, no prosto do wyjścia. Ujujuj. No co zrobić? No co ja mogę mu zrobić? No. Hmm. Mogę spróbować go spakować, nie wiem, do, do pielgrzyma. Pielgrzyma mogę spakować, mogę tą M P pięć mu spakować i wyrzucić go tylko tak naprawdę, bo co ja innego mogę zrobić, tak? Wziąć, wywalić jemu ten sprzęcik. Może mu wróci. Miejmy nadzieję, że mu wró-, no nie, tutaj raczej nie. Tutaj raczej nie. Tutaj mu wywalę. Nie wiem, czy ktoś strzela z tłumika, czy...
Hmm. No mamy gracza, no. No mamy gracza. czterdziesty czwarty poziom. A on co na pistolecie przyszedł. To był lutnik po prostu tego. Shoreline'a z tego co widzę. Jezus, ilu ma salew, ty dawaj to. Lutnik normalnie Shoreline'a to był. To mi daj, to mi daj, o, to mi daj. To mi w sumie daj. To będzie okej. W sumie dolary też przyjmę. I... To wszystko bym powiedział. Dawaj to jeszcze.